Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Agnostic, a to jest unboxing mikrofonu Samson G-Track. Możecie go właśnie teraz zauważyć na ekranie, a teraz jego pudełko. Zaraz przejdę do jego rozpakowywania. Z pierwszej strony możemy zobaczyć właśnie, jak wygląda ten mikrofon i że jest dołączone tam te oprogramowanie dodatkowe jakieś, którego i tak nie będę raczej używać. Z drugiej strony tam można było zobaczyć, do czego służy chyba poszczególna część czy coś takiego. Nie wiem dokładnie. I teraz próbuję wypakować ten mikrofon. Robię to jedną ręką, więc jest to trochę ciężkie. A nagranie robię właśnie po nakręceniu tego, co widzicie. Dlatego też możecie właśnie teraz mnie słyszeć. Już z tego mikrofonu. I co my mamy w pudełeczku? Jakaś instrukcja? Jakaś płytka od tego oprogramowania dodatkowego. I dalej. Jest tutaj mikrofon, masa kabli. I zaraz przejdę właśnie do mikrofonu. Pokażę, jak on z bliska tak właśnie wygląda. Jakie tam ma funkcje i tak dalej. Więc spróbuję go teraz wyjąć. W takich foliach wszystko jest zapakowane, one nie są wcale zamykane. Trochę mnie to zdziwi, ale tak nie wiem, obojętne jest to mi w sumie. Tutaj właśnie dużo ma to membranę i te trzy regulacje, regulatory. Pierwszy regulator jest od głośności słuchawek, które można podłączyć do tego mikrofonu w celu monitoringu, podsłuchu. Tutaj mamy właśnie opcję na line albo mic, albo instrument, przykośnik, a z drugiej strony tam jest na mono, stereo i CPU. Jest on podpinany właśnie pod USB, tutaj z tyłu można zauważyć. Tutaj można podłączyć te słuchawki, a z drugiej strony jakiś instrument albo coś w tym stylu. I teraz przejdźmy do kabli. Pierwszy kabelek, który możemy zobaczyć, to jest ten kabelek z USB do podłączenia pod komputer. Właśnie z dołu tego mikrofonu. Drugi kabelek jest to przejściówka z małego jacka na dużego jacka. Kolejny kabelek jest to przejściówka z małego jacka na cincze. Od razu do cinczów są podłączone końcówki z dużych jacków, takie przejściówki. Tutaj właśnie próbuję pokazać, że można to odłączyć i tak dalej, że to są te przejściówki.
No, tak właśnie to wygląda. Zaraz przejdę do następnego kabla. A to jest z małego jacka na wejściówkę do dużego jacka, że tam możemy włożyć dużego jacka w te wejście. I dalej. Jest tutaj część tego statywu małego właśnie, bo do tego mikrofonu jest dołączony taki mały statyw. To jest właśnie też do mocowania tego statywu. Takie coś. Tutaj można podłączyć też ten duży statyw, tam jest taka też jakby przejściówka. To jest chyba do kabla, ale nie wiem, te czarne gówno. I teraz tutaj jest podstawa też do tego małego statywu. Jest to dosyć ciężkie właśnie. Chyba całe to opakowanie przynajmniej z 2 kilo waży. A mikrofon chyba 600 gram. To i to pewnie z 600, bo coś takiego, może więcej nawet trochę. Raczej więcej w sumie. I zaraz pokażę, jak połączyć ten statyw. Trzeba odwrócić właśnie do góry nogami, jak tam było, żeby ten plastik był dał, znaczy ta gumka, tam taka guma jest jakby. I teraz to trzeba przykręcić <clears throat> tutaj. Przykręcamy. Jak już jest stabilnie, to bierzemy następną część. Tutaj trzeba będzie wykręcić właśnie tą przejściówkę, bo ta przejściówka jest zbudowana właśnie na ten duży statyw. A my będziemy teraz korzystać z tego małego, jak na razie. Więc trzeba to wykręcić. Po wykręceniu z łatwością możemy już tam to przymocować na górę tej pałki małej. W prawo kręcimy i kręcimy. I zaraz przykręcimy. No i teraz lekkie cięcie, lekkie i przykręcamy mikrofon. Mikrofon podobnie do poprzedniego. Kręcimy też w prawo. Tutaj właśnie dobrze by było sobie wcześniej to zakręcić tym czymś, żeby ten mikrofon się nie opadał. O, właśnie tym. Ja o tym zapomniałem, ale później było dobrze. Przykręciłem sobie w trakcie. I tam u dołu też jest takie pokrętło, którego też możemy używać. Zaraz za to złapię chyba. O właśnie.
które możemy właśnie używać do centrowania, żeby ten mikrofon był na prost i tak dalej. No i tak jak widzieliście, montaż był bardzo prosty i to by było chyba już w sumie wszystko z tego filmiku. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że komuś się to przyda. Jeżeli chcecie, to po jakimś czasie używania tego mikrofonu przeze mnie mogę zrobić filmik mówiący o tym, jak on się sprawuje i czy warty jest zakupu. I do zobaczenia za kilka dni. Cześć!